Dobra, widzowie, za dosłownie kilka minut pojawi się aktualizacja w Ukradnij Brainrota, Steal a Brainrot. Przybliżę wam to, jeżeli mi się uda. Jest za 4 minuty o 23 ma być update. Także ja już się łączę.
Swojego Udininuna.
Ale on mi nie był potrzebny.
Jestem z Hubertem, Rixem, Olafem i zaczynamy.
Potrzebny do rybika. No. A ja mam drugiego.
Dobra, dawać, bo niedużo już brakuje, żeby zdobyć.
A ty Hubert...
Zjadłem Drakulę.
Co?
Zjadłem Drakulę.
Kogo zjadłeś?
Drakulę.
Jaką Drakulę?
Wy nie wiecie, o co chodzi?
Ja...
Naprawdę?
Dracula, no to Dracula to jest wampir.
Nie pamiętacie tego trendu? Zjadłem Drakulę?
Ja pamiętam.
Co?
Pamiętam. Dobra, 3 minuty, 3 minuty, ludzie, 3 minuty.
Pamiętacie tego trendu? Zjadłem Drakulę?
Rix, nie pamiętasz?
Ej, powiedzcie jeszcze raz. Bo nie rozumiem.
Zjadłem Drakulę.
Rix, no ludzie, nie znasz?
Kiedyś był taki trend.
<laughs>
Nie wiem.
Przy Delfinicie takie coś było.
Może dzwonił taki kod. Było. Na YouTubie.
Ej, poczekajcie, bo ja bluzkę muszę znaleźć. No to jest dopiero wysiłek. Się wyciszę.
Dobra, ile jeszcze? 2 minuty. Minuta 45. Odliczymy, widzowie.
Dobra. Mam nadzieję.
Dawaj.
Błagam.
Please, żeby coś dobrego wypadło na tym update'cie.
Błagam. Agarlini Napalini.
Dobra, nie.
Ej, w ogóle z Olafem jesteśmy teraz cicho.
Dawaj, minuta ileś dosłownie. Minuta ile? Minuta, bo na tym kole. Minuta 20.
Co?
Minuta 20 i zacznie się nowy update.
Co? Pomóż mi ukraść pieszczony makijaż. Dobra.
O.
Bierz go.
Tum, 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 saur.
Nie no, nie no, nie. Nie, nie.
Ale zostawcie mi to.
Wersja Rainbow idzie.
No, zostaw.
Po co wam to? Odblokuję wam, ale...
54 sekundy.
Niebo się...
Fajerwerki, fajerwerki.
Jest! Zaczyna się!
Zaczyna się.
O ludzie!
Zacznie się za 42 sekundy.
Oh my god! 40 sekund i będzie koło. Preston?
Ej, ale jeszcze nie odblokowuję mojej łopaty.
Znaczy Preston.
Jak to nie będzie łopata?
Dawajcie. O, ej, ale ładne jest to niebo.
Ej, chyba na co masz procenty?
Ty!
90% na łopatę.
Patrzcie, strzela!
No. O wiele więcej dają.
Oh my god.
50 ponad procent na łopatę i 20 na tukana. I to jest najwięcej z tych gorszych.
Ej, jakby teraz jakiś mityk wyleciał. Dobra, ja kołem kręcę. Za 5 sekund jest koło. Już 2 sekundy, jedna. Dobra, lecimy. Proszę coś dobrego, proszę coś dobrego.
Ice.
1,5 miliona. Dobra, nie jest tak najgorzej, mogła być gorzej.
Oby był lak, oby był lak.
Please, coś dobrego. Jakby teraz Cavallo. Jakby teraz Cavallo szedł akurat.
Ej, mówcie trochę ciszej, okej?
No dobra.
Przestałem cicho mówić.
Jakby teraz Cavallo.
Co?
Ja też cicho mówię.
A to czemu ja sobie trochę ciebie ściszę?
Jakby teraz Cavallo szedł akurat.
Ej, czemu tu nie piszą admin?
To by było dobrze.
Możesz trochę głośniej, bo ja cię nie słyszę.
Czemu nie pisze admin?
A skąd ja mam to wiedzieć?
Ja.
Ty!
Ja tak
Ej! To jest najbardziej pokręcony update, jaki... Kraby! One coś mogą zrobić?
Nara. One, idziemy. One też mogą ci zrobić efekt. Czekaj na efekt na Orangutini Ananasini Kinga.
Dobra. Ej, dobra, to jest strasznie dziwne.
O, ja tego nienawidzę.
Kurde.
Hola!
O,
Hola, adios! Hola, adios!
ej, tam czemu?
Ty, nie ma efektu na orangutini. Jak nie będzie, to nie robię.
Jakby co to hola, to jest po hiszpańsku i po portugalsku. I po brazylijsku, czyli po portugalsku.
Ej, dosłownie dzisiaj patrzyłam na... Ty, tańczę! Ej, dosłownie dzisiaj patrzyłam na ten sam update jakby, coś takiego u Wojana. I to dosłownie wyglądało identycznie, gdzie były te plaże i tak o...
Ej, ma ktoś Bambini Crostini?
Nie, nie wiem.
Kawa? Walnę. Ja chcę go, ja chcę go. Mogę?
Kradniesz ode mnie.
Ej, ty, coś mnie użarło chyba.
No,
Nagraj.
Ty, na razie nie widzę, żeby tu coś było dobrego. Ale czemu admin nie pisze? To też jest dziwne. Mam być mityczny za 3 sekundy i legendarny.
Co to jest? Ej, co to jest? Bo ja nie wiem.
Znowu zaczęłam tańczyć.
Jakiś grób.
Aha, to jest.
A nie, to kapelusz.
TKP. O kurde, Lucky Block!
Co tam się dzieje?
Lucky Block!
Nie kupuj! Mogłaś poczekać na efekt. Prawie.
Mateo i
Czekaj, bo prawie coś walnęło, a teraz się jeszcze rainbowy zaczynają.
Mateo Event to jest drzewo.
Oh my god.
Opiszę. Mateo Event. No, Mateo Event.
Mateo? Ej, nigdy nie miałam Mateo. Dosłownie dzisiaj tylko na rękach miałam od was, ale tak naprawdę this round will give your guess a los Mateo.
ja biorę, proszę. Dajcie mi go. Dajcie mi go, proszę.
Nie. Nie. On musi do Olafy ma z rodzinki.
Ej no, wstawaj.
A dobra.
Za 9 minut. Ej, dawajcie coś.
Co on napisał?
Ej, co jest dobrego?
Moja rodzina będzie najlepsza.
Ty, dawajcie coś dobrego. Jeszcze z jakimś efektem.
Hold on. Ej, wiem.
Nie patrzyłam, co pisze.
Chłopaki. Tutaj, tutaj.
Ej.
Mateo!
No, Kinga, ty jesteś głupia! Ty kupujesz od razu! A może efekt wpaść?
Dobra. Przecież już wpadł. Się świeci.
Nie wpadł efekt!
Dobra.
Kupujcie go ciągle.
Przecież jak napisał Mateo efekt, to nie będzie jeden, tylko będzie na pewno kilka.
Ma efekt, ma efekt.
Ej, Olaf, Olaf.
No ma.
Jeden efekt ma.
Żeby zrobić to Mateo.
Ty, mnie chmury wywaliło.
Odkupujemy od siebie. Odkupujemy od siebie, żeby kolejny efekt wpadł.
Olaf.
No dobra.
Olaf, tutaj. Olaf, widzisz mnie?
Chodź.
Dobra, to są Galileo.
Tutaj trzeba stać, żeby zrobić.
Dawaj.
Mogę?
Co?
Mogę?
Ty to i prest.
Brazylia! Brazylia!
Oh my god.
Ej, idzie Bombombini Gusini.
To teraz nie jest ważne.
Kompas.
No nie bij. Olaf, nie bij. Nie bij, Olaf. No Olaf, no. Nie bij.
Ej, chłopaki, chłopaki, żeby zrobić Mateo, trzeba stać, już wam pokazuję. Tutaj. Tutaj trzeba stać.
Gdzie? Kinga, nie bij mnie. Aha.
No to ty nie bij mnie.
No i tak mi się wydaje, bo tak napisał, nie?
No zostawcie go. Jak jest event, no zostaw mnie, Olaf.
Słyszycie tego fanka?
Zostaw mnie.
4 razy lak. Ej, słyszycie tego fanka w oddali?
No.
Jeszcze 20 innych petów kupiłam przypadkowo.
Na tych by był w raju. Na tych by był w raju.
Tripi.
O!
Tripi, tropi, tropa, tripa.
Mama.
No zostaw!
Kinga, chcesz go? Chcesz go?
No przecież ja go nie mam.
Chcesz go? Tropi. Ola, patrz, co idzie, chcesz go?
Oh my god!
No nie kupuj tego, Jezus Maria.
No przecież już w całą drogę przeszedł.
Kupcie to ode mnie.
Bici.
No.
To nie może być kimś. Mateo jest zbyt rzadki.
No ta. No zostaw go.
Biją, biją.
No zostaw.
Ale Kinga, ty jesteś trochę taka dziwna, bo musi być efekt. Ty to stracisz.
Już wpadł ten kapelusz.
Nie. Nie! Tripi Tropi przeszła. Ej, Kinga, chcesz od Rixa Tripi Tropi?
No dobra.
No nie. Czekajcie. Brainrot God! Brainrot God!
Co?
Avocadini, avocadini gówno.
Ja no capito.
God time jakiś.
Dobra, biorę.
Patrz, hokus pokus czary
Ty znowu coś! Ciemny ekran.
Tukan banano!
Już to nie widzę! Ty znowu spada.
Kurde, przeczytałem. Ej, ej, Rix, ja to przeczytałem Tukano Banano, numeru Trupicina.
Ty, a gdzie jest ten Mateo?
U Olafa.
Aha.
Tam, gdzie powinien być. La grande combinación.
Dawajcie. Dawajcie coś rzadkiego.
Jeszcze dwa
Dragon Cannelloni.
Jeszcze dwa obiekty. Co to?
Mogę? Olaf, nie kupuj tego.
Nie.
Proszę. To jest Flaming. Proszę, ja lubię ten klub bardzo. Zrobimy na nim ten.
Ej, zepsute odkupowanie, ja mam zepsute odkupowanie.
Ej, dobra, to jest strasznie dziwne. To jest chyba największy update, jaki był.
Nie.
No to jaki był największy?
Jaki on szybki.
Ej, bo ja nie mogę odkupywać.
Dawajcie coś dobrego, please.
Ej, bo ja nie mogę odkupywać. Najgorzej.
Ty, Sahur.
Gold TTT Sahur.
Dobra, dawać. Look, block, team, time. Jaki block time? Look, patrz, block. Blok, czas, czasu?
I myślałem, że to nuklearny dinozaur.
Ty już ma te...
Pomogę? Olaf.
Już te Sahur ma ten.
Ej, Olaf, kup to! Bo ja nie mogę kupować. Mam zepsute.
To odśwież i wejdź.
Olaf, my się wymieniamy tak.
Ej, dobra, to jest mega. To jest mega update. Już wiem, że mówię to 20 raz, ale. Lucky Block!
No nie odkupuj tego Kinga.
No odkupuję!
No nie!
No co?
No bo my robimy ten z Olafem. I przez ciebie nie kupiłem tego flamingo.
O ludzie. To się skup na flamingu, a nie.
Wychodzę i mogę odkupywać i kupywać.
Rainbow time! Rainbow time! Rainbow time!
Dawajcie coś dobrego. Ty! Coś blasło. Oh my god!
Doritos for everyone.
No zostaw, efekt wpadnie.
Ej, no dawajcie.
Ludzie, przecież to jest tyle warte.
Odkupowuję.
Dawajcie. Niech coś jeszcze wpadnie. To jest największy update, jaki miałam w życiu. Oh my god. Jeszcze ten TTT Sahur jest w wersji gold. Ej, ja jeszcze mam lagi chyba nawet. Po prostu to jest tak wielka aktualizacja.
Bliżej, bliżej, chór. Odsunąć się.
Dobra, kończę.